W imieniu pana rektora profesora, bo to nie tylko stypendia dla przyznane, nie tylko część aparatury, za chwilę zobaczymy, właśnie tej, którą ufundowała nam Energa Operator, to urządzenia zupełnie z innej epoki, to są urządzenia nowoczesne.
Współpracujemy z czteroma szkołami. Jedna to jest właśnie Politechnika Koszalińska. Trzy szkoły są ponadgimnazjalne. Jedna jest w Koszalinie, jedna w Białogardzie, jedna, jedna w Słupsku. Stypendyści to jest jedna. Praktyki dla, dla tych osób z tych szkół, dofinansowanie tego typu obiektów jak laboratoria. W tym przypadku konkretnym nasza pomoc finansowa wynosiła pięćdziesiąt tysięcy.
dziesięcioamperowy, trzyamperowy, takich autotransformatorów mamy zakupionych z tych środków cztery sztuki. Przyrządy laboratoryjne z dużą dokładnością pomiarową, analizator parametrów sieci z wyświetlaczem, jedno zdjęcie na płytkę elektroniczną czy jakieś urządzenie i będzie od razu wiadomo, który element. Załadowanie systemu, a potem testowanie wszystkich podzespołów. Także to z półtorej minuty potrwa. Także można się pobawić, proszę.
Całe spotkanie jest związane z pokazaniem naszemu sponsorowi, co zostało zakupione, że te pieniądze nie zostały zmarnowane, że z tych pieniędzy będą korzystać nasi absolwenci i że w rezultacie ich wiedza później znajdzie dobre zastosowanie, być może właśnie w, u sponsora albo w innych firmach. W każdym bądź razie jest to takie spotkanie jak gdyby pokazujące, co zrobiliśmy z pieniędzmi uzyskanymi od sponsora.
I to by było na tyle.